Witajcie, moi drodzy subskrybenci. Mam dla was pewną informację. Wracam na stary kanał. Dlaczego? Dlatego, że miałem nowy telefon, próbowałem z nowym kanałem, nie wyszło mi, nie chciałem tego kanału, e, a że nowy telefon <laughs> sprzedałem i postanowiłem sobie kupić baterię do tego, więc wracam. I zaczynamy z grubej rury. E, wiem, że trochę mnie nie było, no dlatego, że założyłem nowy kanał, myślałem, że mi się to uda, że, że tam będzie lepiej, ale nie. I postanowiłem wrócić na stary kanał. Więc w tym momencie od dzisiaj liczymy tydzień i wchodzą trzy klipy, których nie nagrałem, bo nie wiem kiedy. Czyli Lil Masti, Toxic Love, Lil Masti Fame i Lil Masti, yy, Lil Masti Szafa West. I to będą na początek, także widzimy się za niedługo. Kocham was, moi drodzy subskrybenci. Wyczekujcie. Na razie.